Witam, z tej strony pasieka Słoneczne Miody. 16 bodajże września. I co robimy na pasiece? Wiadomo, w dzień nie możemy zaglądnąć, bo dojdzie zaraz do rabunków. Mamy 27-28 stopni Celsjusza, a nic nie ma w polu, no to taka duża ilość pszczół tak się musi zachowywać, że jakbyśmy chcieli ul otworzyć, teraz przeglądnąć, oby zaraz doszło do jakiegoś rabunku. Więc nie uczymy tego pszczółek i staramy się otwierać ul tylko z rana, tak koło 8. Jeszcze jak jest mgła, można go otworzyć spokojnie. No i z wieczora tak 16, 17 można zaczynać. Bo jak widzimy, poszukiwacze są wszędzie. No i tylko węszą, jak tam się dostać. No, a ja zacząłem podmieniać matki. Czyli usuwam matkę. 13 usunąłem. Zaraz poddałem Elgona w klatce. Następnego dnia wypuściłem ją na ramkę. No i gdzieś skontroluję, czy chodzi. I tak codziennie staram się po trzy matki wymieniać. No i zobaczę, jak to wygląda. Czyli szybki wgląd. Tu słoiczek jest. Mogę jadę na... Karmię go słoiczkiem akurat tego. Nie ma ich tu chyba za dużo. Zaraz zobaczymy, ile ich jest. Mnie interesuje, jak wygląda przyjęcie mamy. Słoiczek pusty, czyli dziś go też napełnimy. Ogólnie jadę na dużych podkarmiaczach.
No jak widzimy, rodzinka siedzi 2, 4, 5, 6, a 7, szósta wiadomo, że zniknie. Czyli to będzie taka słaba piątka na zimę. Słaba piątka na zimę. Czyli na pewno dostanie tutaj pszczołę z innej pasieki. O, takich słabuszy nie zimuje. To była rodzina zasilająca, której też podbierałem czerw. Tak. I tu jest stara matka. Była 2018 roku. Zostało ich tyle. Teraz idzie młoda matula. Pszczoło. No i zobaczymy, czy matka chodzi. Nie? Pszczołę dostaną z innej pasieki. Bo tu już nie ma tej pszczoły za dużo. A na pewno z dwie ramki jeszcze się skurczy do listopada, do czasu kłębu. Więc pasuje ich zasilić. W niektórych zasilaczach już też matki pousuwałem, żeby poczuły bezmateczność. No i będę je też wywoził na pozostałe pasieki, też dodawał do rodzin. Tam, gdzie zaistnieje taka sytuacja jak tutaj, że trzeba będzie wzmocnić. Ogólnie tam, gdzie wymieniam matki, to jest. No. I matula chodzi. Czyli to było tak, 13 zabrałem matkę starą i za chwilkę podłożyłem nową. 14 przyszedłem, wypuściłem na ramkę. Coś tam czerwiu mają, ale o tej porze już tak nie zakładają mateczników, nie ciągną. No. Także może nawet już co zniosła jakieś jajko, zobaczymy, ale rzeczywiście zobaczymy, może się da radę jakoś przybliżyć to, ale No nie zobaczymy. Nie, ale już to. Już czerwi, czyli jest ok. Czyli matula przyjęta. Młody elgonik będzie sobie tutaj na przyszły rok działał. No i tak trzeba powymieniać wszystkie te staruszki i te, które w tym roku gorzej właśnie czerwiły, tak jak w tej rodzinie. No. Na początku podbierałem, a później no słabły, ale to takie jest właśnie w takich starszych matkach, że nie zawsze jadą do końca tak długo i fajnie czerwiąc. Także tu na pewno będziemy dokładać. No i matula czerwi. Trzeba będzie napisać, podpisać od razu. No. O. Bo mi słoik ucieka. No i zamykamy od razu, bo mówię, poszukiwacze są wszędzie, żeby czasem ich nie sprowokować. Tu mamy 15. Wczoraj otwarłem jej tylko ciasto, tam do dojścia do ciasta. No i nie wiem, czy już ją wygryzły, czy nie. To jeszcze będzie zerknąć. Tak, w kilku rodzinach wymieniłem. No i tam, gdzie 2018 rok matka, to też będę wymieniał. No i te, co w tym roku też były jakoś słabsze, też je powymieniam. Lepiej mieć te matki młodsze, później w przyszłym roku taka matka młoda ma o wiele substancji matecznej. No i po prostu no, przy takiej ilości ja nie jestem w stanie przeglądnąć tych uli. No i zaglądam co 3 tygodnie, chociaż powinno się to robić częściej. I tak mogę powiedzieć, że 10% pasieki, może niecałe, mi się tam wyroi.
A reszta jest no, produkcyjna. Po prostu czasowo nie jestem w stanie podejść w maju do każdego ula i wyciąć tą miseczkę, bo wiadomo, że w maju rodzina nie musi się chcieć roić, ale robią miseczki, matka składa jajko. Wystarczy to wyciąć i mamy spokój. Ale jeżeli tego nie zrobimy, no to wiadomo, one go podkarmią i może wyjść, ale nie musi. No. Buckfasty to w większości mi się same to pozgryzały. No wszystko pozgryzały. Nie wiem, czy mi się jakiś buckfast wyroił. O, chyba. Może z jeden. Także na dniu koszenie, bo nic innego nie zrobimy przy ulach. Z rana coś tam możemy kuknąć. Podmianka matek. No i karmienie z wieczora. Taka podkarmiaczka, 4,5 litra wchodzi. Jest zalana. Tutaj akurat jest ten ziółkowy. Już dostały raz. No i tam sobie wchodzą pod kołpaczek, tam sobie pobierają z podkarmiaczki. Czosnkową dostały, teraz ziółkową. Tak, czy już 3, 6, 8, 9 litra. 9 liter. O i trzeba tak jechać dalej. Dobra. Zobaczymy do następnego, czy nam wygryzły klatkę z matką. I tu też poddaliśmy Elgona. Nowa linia u mnie, więc muszę przetestować, czy będzie fajna, czy nie. Ale też fajnie widzę, wyjadły. Teraz jest fajna temperatura, to dosyć ładnie pobierają pokarm, więc to może niech teraz karmi, bo fajnie go przerobią. To jest rodzinka troszkę silniejsza.
Troszkę silniejsza, ale za zatworem nie siedzą, więc na pewno tą przedostatnią ramkę też im usunę. Czyli zostaną wtedy na 2, 4, 5, 8 ramkach. 8 ramek. To co ma, ale tu one mają coś czerwi właśnie na kilku ramkach, także klatka wisi, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Czy wygryzły, czy nie wygryzły. Jak nie wygryzły, to jej pomożemy. Ale już wyczyszczone wszystko. Więc tylko wykuknąć, czy matka chodzi. Jeżeli będzie na jednej, drugiej ramce wokół klateczki. Że tu mamy miseczkę jakąś pociągniętą, ratunkową. Przed oczkiem nie widać. Zobaczymy, czy nam matki czasem nie usunęły. Może być za szybkie otwarcie przy takiej temperaturze. Na zewnątrz jednak może być taka możliwość, ale zobaczymy. W jednym ulu zabrałem matkę, no i po godzinie, po dwóch włożyłem przez oczko. Wtedy, kiedy pszczoła się zaczęła burzyć, poszukiwać mamy, no i od razu ją przyjęły. Także jest 1000 sposobów na poddanie. No i zawsze może być jakiś problem. Albo nie musi. Nie widzę, gdzieś ją przegnały w takim razie. Zrobiły sobie matecznik, więc na pewno mamę przegnały. A gdzie to zaraz zobaczymy. Może być na skrajnej ramce, ale nie no, chodzi, chodzi, chodzi. Powiem tak.
I powiem tak, powinno być wszystko ok. Mama chodzi, pewnie dopiero dziś ją wygryzły. Tam jeden był, ale widzimy skrzydełka, wszystko jest ok, nie tarmosiły jej, nic jej nie robiły. O, no są do mnie dobrze i przyjaźnie nastawione, więc ok, kolejna mama będzie przyjęta. Kolejny ergonik. No, niech sobie spaceruje. Dobra, zamykamy. Damy im dzisiaj też syropek. Dobrze, żeśmy popatrzyli, bo mogłoby jednak czasem ją poświęcić dla tego mateczniczka, który tam był. Ostatnia ramka. Wyciągniemy ją, bo to szkoda zakarmiać. Jednak ona i tak, ta pszczoła zniknie w listopadzie, więc nie ma co, niech teraz odkładają sobie to, co mają sobie odłożyć. Tam, gdzie będą siedzieć. A nie. To jeden i drugi. Jeden i drugi był, to cośmy patrzyli, to był odkład robiony z matką starą. Więc one i tak są ok, bo one i tak fajnie, fajnie matka doszła. No ale wiadomo, że to nie jest to, co było na rodzinie. W rodzinie by całkiem inaczej to było w macierzaku. Tam by było tej pszczoły o wiele więcej. A to mówię, traktujemy jako odkład, bo to jest odkład z matką jeden i drugi. Tu Monticola też jest słabe łóżkiem, bo to wszystko było robione wiosną, czyli Z jednej ramki, czy tam z dwóch, z trzech, to musiało sobie samo dochodzić. No jest ok. Trzeba to tylko schować. Muszę to pozamykać, bo poszukiwacze przygód buszują. Zamykamy. Tak, żeby ich nie pobudzać, one się podniecają od razu. Jak tylko coś czują. No i już mogę odnotować na tych dwóch ulach dwa elgoniki. Tu też dałem do odkładu nową matkę. Była matka, ale coś tak kiepsko czerwiła. I myślę, nie, młoda matula powinna jechać z koksem, a ona podebrałem jej, bo też robiła za zasilacz, podebrałem jej 3 rameczki, ale to później tak by się zatrzymała. No i poszła pod but. Też jest klatka otwarta, też muszę zerknąć, czy jest przyjęta. Ulików i matek jeszcze jest dużo. Także jeszcze mam co wymieniać. Troszkę na innych pasiekach też zacząłem, ale to jeszcze za ciepło, żeby jechać i robić większy to rozpieprz w ulach. Więc poczekam, aż się ochłodzi i wtedy na spokojnie już będę podmieniał tam, gdzie trzeba będzie podmienić. Jak coś, to zostawię jaką matkę, nie wiem, no w jakimś odkładzie, czy tam co. No. No, w takiej skrzynce też już zimowałem rodziny na folio, tak jak jest. Normalnie przezimowała, także wszystko zależy od tego, jak rodzina jest przygotowana. Na Wielkopolskim w takim ulu zimowałem na jednej ramce. Dwa zatwory na środku, ramka na środku pełna pokarmu była. No i ta pszczoła tylko jedną ramkę obsiadywała. Normalnie tak samo przeżyły. Później do czerwca doszły pod nadstawki normalnie. Także wszystko zależy od matki, od pszczelarza na wiosnę, żeby tego przepilnować, dać pokarm. Pokarm dawałem za zatwór na wiosnę. I jednoramkowa normalnie przeżyła zimę w ulu wielkopolskim.
No, także pszczółki sobie fajnie latają, fajna temperatura. No szkoda, że tak nie było w czerwcu czy w lipcu takiego ciepła. No tylko teraz, bo jest już prawie tydzień takiego ciepła, 27. <laughs> Co by się działo w czerwcu, jakby to było na akacje, na spać. No. No nic. Dziękuję i do usłyszenia.